Mówiąc o pomniku Ignacego Paderewskiego, należałoby wspomnieć lata dziewięćdziesiąte, kiedy to zrodziła się u Strzegomian idea stworzenia, powołania wspólnego wzorca. I tak na skrzyżowaniu ulicy Paderewskiego i Rynku stanął pierwszy granitowy obelisk.
Pierwszy premier R P na uchodźstwie, kompozytor, muzyk, był ambasadorem Polski Niepodległej w krajach, tam gdzie koncertował. Przed każdym swoim koncertem wygłaszał mowę o niepodległej Polsce, o tęsknocie do niepodległej Polski i właściwie to on stał się dla Strzegomia takim bohaterem, takim wzorcem Polski Niepodległej.
Przez wiele lat obelisk ten stał na wspomnianym skrzyżowaniu. W dwa tysiące czwartym roku ze względu na remonty przeniesiony został przed wejście frontowe Strzegomskiego Centrum Kultury, by już w dwa tysiące ósmym roku ostatecznie przenieść go do pobliskiego parku. Z racji na liczne perturbacje związane z przenosinami obeliska konieczne było jego odnowienie.
Ogłosiliśmy takie zapytania ofertowe wśród artystów parających się rzeźbą w granicie na temat przerobienia tej bryły granitowej poprzedniej w popiersie Ignacego Jana Paderewskiego.
Uroczyste odsłonięcie pomnika wraz z aktem niepodległej Polski odbędzie się już jedenastego listopada.
Te osoby, które będą chciały, i serdecznie zapraszamy w dniu jedenastego listopada tu na parking przy Strzegomskim Centrum Kultury, będą chciały uczestniczyć w naszej strzegomskiej uroczystości Święta Niepodległości, będą mogły już w pełnej krasie i okazałości podziwiać dzieło pana Adama Radkowskiego.